Radio Gdańsk. Tak brzmi Pomorze.
8:30.
Gość Radia Gdańsk.
A w naszym studio Jakub Pietruszewski, dyrektor Pomorskiego Biura Planowania Regionalnego. Rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, dzisiaj ruszają konsultacje, które do 27 maja trwać będą. Konsultacje społeczne związane z audytem krajobrazowym. Brzmi to bardzo enigmatycznie. Zacznijmy od tego, co to w ogóle jest ten audyt krajobrazowy i po co on mieszkańcom Pomorza jest potrzebny.
Audyt krajobrazowy to jest taki dokument, który określa nam pewne, z jednej strony identyfikuje walory krajobrazowe województwa i dla tych najcenniejszych rekomenduje pewne działania, jak powinniśmy skutecznie prowadzić politykę przestrzenną w poszczególnych samorządach, żeby faktycznie te walory krajobrazowe zostały zachowane, aby ich znacząco nie przekształcać i aby ta jakość tego krajobrazu w dalszym ciągu cieszyła oko mieszkańców, turystów. No bo to często to są krajobrazy takie, które przyciągają także ludzi z innych regionów do naszego województwa.
A co to oznacza w ogóle to hasło krajobrazy? Ja sobie spojrzałem w to, co było zaprezentowane Sejmikowi Województwa Pomorskiego kilka dni temu na sesji i tam znalazłem między innymi takie zdanie, że w ramach tego audytu wyznaczono 1793 jednostki krajobrazowe w województwie pomorskim. Pan się trochę uśmiecha. Co to oznacza i czy to duże bogactwo, czy może to mało? Tak, jak to rozumieć?
Tak, bo takim pierwszym krokiem, który w tym dość długim procesie sporządzania tego projektu trzeba było wykonać, to właśnie identyfikacja krajobrazów występujących na terenie całego województwa. I te 1793 jednostki to są dokładnie tyle jednostek krajobrazowych na terenie województwa zostało wydzielone.
Ale co to w ogóle jest jednostka krajobrazowa? Jak to rozumieć?
Co to jest jednostka? Jest to pewna przestrzeń, która z punktu widzenia zarówno ukształtowania terenu, jak i pokrycia terenu stanowi pewną całość, spójną całość. Czyli na przykład mamy jakieś tereny otwarte, pola uprawne. No i faktycznie, jeżeli to są jakieś pola takie na Żuławach, to te jednostki, jak popatrzą Państwo na mapę, to są takie dość duże jednostki krajobrazowe. Jak mamy tereny o bardziej urozmaiconej rzeźbie terenu, gdzie niegdzie jest jakaś zabudowa, to to jest jeszcze inny charakter, inny typ jednostki. Takich jednostek jest 1793. No i oczywiście one Zostały odpowiednio sklasyfikowane, bo to, że jest jednostka jakaś zurbanizowana, to takich obszarów zurbanizowanych jest też w różnych częściach województwa dużo. To już tak mówię, tak
I każdy z osobna trzeba wyznaczyć, tak to rozumiem.
I każda taka jednostka została faktycznie wydzielona na terenie województwa, no i odpowiednio scharakteryzowana.
Stąd ta liczba, tak?
I na tej podstawie dokonana została ocena i zostały wskazane tak zwane krajobrazy priorytetowe.
Taki dokument po raz pierwszy został utworzony. To co po raz pierwszy w tym dokumencie zapisano? To znaczy, jakie są te priorytetowe krajobrazy dla Pomorza?
Tak, no pierwsza sprawa to jest właśnie to, że podzielono województwo na te konkretne jednostki krajobrazowe, te 1793. Drugi krok to jest identyfikacja tych krajobrazów priorytetowych. I dla tych krajobrazów priorytetowych zostały określone te zagrożenia, które na tych obszarach występują. One wynikały zarówno z analizy takiej terenowej, co identyfikujemy w danym krajobrazie i co może stanowić dla niego potencjalne zagrożenie, ale także z analizy zapisów miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego
Jakiś przykład konkretny moglibyśmy podać? Takiego
krajobrazu priorytetowego.
jednostki krajobrazu priorytetowego i przykład zagrożenia ewentualnego.
No to takie mamy jednostki krajobrazowe, na przykład jak Juszki, to jest taka miejscowość w okolicach Jeziora Wdzydzkiego. To są tereny leśne, ale też tereny z taką zabudową wiejską, osady takie leśne nad jeziorami Wdzydzkimi.
Takie przyczółki tak zwane, tak?
Tak, i tam z jednym z takich zagrożeń, które identyfikujemy, jest to, że one są oczywiście, przyciągają turystów, jest to, że powstaje często w różnych przypadkowych miejscach, może być jakaś gdzieś zabudowa, zwłaszcza w tej strefie nadjeziornej i ona trochę może wpływać niekorzystnie na to, żeby mieć ten dostęp do tego jeziora.
Mhm.
Ten sposób zagospodarowania, co czasami takich, nie tylko w tym obszarze, ale w innych miejscach jezior, jest często taki przypadkowy. Często zawłaszczamy sobie tą przestrzeń nad jeziorem, budując płot na przykład do samego jeziora i to jest pewne zagrożenie. Ale to jest faktycznie jeszcze taki krajobraz, który jest naprawdę cennym krajobrazem dla województwa, który zawiera też w sobie bardzo charakterystyczne dla tego obszaru elementy zabudowy, takiej tradycyjnej zabudowy kaszubskiej i tam jest jej dość dużo, stąd zostały dla takiego obszaru też wskazane te lokalne formy architektoniczne zabudowy po to, żeby właśnie ta zabudowa, która skoro jest to teren, który też przyciąga i są chętni, żeby gdzieś w okolicy coś wybudować, mieć swój drugi dom, to żeby starali się przy swoich procesach inwestycyjnych korzystać z pewnych wzorców, z pewnych tradycji budowlanych tego miejsca, żeby ta nowa zabudowa faktycznie była zabudową wkomponowaną w tą specyfikę tego miejsca, bo to jest właściwie taką istotą krajobrazu, jego kształtowanie, bo my swoimi codziennymi działaniami przekształcamy ten krajobraz.
Ale wy, rozumiem, jako biuro możecie apelować, możecie prosić, możecie rekomendować, ale nie możecie niczego narzucić tak de facto. Ten audyt nie będzie miał takiej wiążącej mocy i mocy sprawczej.
Tak, no tutaj tak, audyt krajobrazowy przede wszystkim właśnie zawiera rekomendacje, czyli to są takie sugestie i w jaki sposób z punktu widzenia takiego kompleksowego podejścia do ochrony krajobrazu dbać o ten krajobraz, jak kształtować tą przestrzeń w tym obszarze, tak żeby ona faktycznie była cały czas harmonijna. I kolejne różne działania, które tam będą na danym obszarze podejmowane, żeby one faktycznie tworzyły tą jakąś harmonię. I oczywiście to są tylko rekomendacje. Władztwo planistyczne jest po stronie, tak zwane władztwo planistyczne, czyli to samorządy gminne odpowiadają za sporządzanie miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. To są już akty prawa miejscowego. W związku z tym to poprzez te dokumenty i te decyzje, które zapadają na poziomach gmin, no ostateczności tam to wszystko, jak ten dany krajobraz, dana przestrzeń wygląda, to jest jakby już decyzja gmin. Gminy mają w tym audycie pewne sugestie, projektanci mają pewne sugestie co do tego, żeby jednak ten krajobraz był lepiej zadbany.
To tak wchodząc w różne szczegóły, bo ja tam sobie przejrzałem ten dokument, trudno będzie go omówić w całości, zwłaszcza że się od pana dowiedziałem, że tak naprawdę przeglądałem tylko skrót. A audyt ile ma sam w sobie, jak bardzo jest obszerny?
Tak między 12-13 tysięcy stron. No, to jest ta objętość jest po prostu ogromna, bo to jest z jednej strony taka cała zgromadzona informacja na temat tej danej jednostki, takiej o charakterze krajobrazowym, te walory krajobrazowe są tam opisane, te zagrożenia zidentyfikowane. Każda z tych kart 1793 ma różnego rodzaju informacje.
Dla każdej gminy też rozumiem, to jest opisane z osobna.
Tak, tylko rekomendacje nie są dla wszystkich jednostek krajobrazowych, bo tak jest to ustawione, że podział województwa na jednostki krajobrazowe dotyczy całego województwa w jego granicach administracyjnych, a tylko dla krajobrazów priorytetowych oraz dla krajobrazów w formach takich jak parki krajobrazowe, jak obszary chronionego krajobrazu, czy też parki kulturowe, to dla takich obszarów też są w ramach kart wskazane pewne rekomendacje. To jest duża powierzchnia województwa objęta takimi rekomendacjami, to jest około 48% łącznie, więc duża część gmin ma pewne wytyczne w tych kartach.
Mhm. Tak sobie myślę, bo patrząc w szczegóły tego audytu, mamy na Pomorzu dziką ekspansję farm fotowoltaicznych, bo taki punkt tam istnieje, no i jak spojrzeć na to, co jest pozaznaczane na mapach, to wygląda na to, że tych farm jest całkiem sporo.
Tak, znaczy może nie tyle farm, co miejsc, które uzyskały albo decyzję o warunkach zabudowy i mogą zostać tam zlokalizowane, to takich miejsc faktycznie jest bardzo dużo. Wynika to w znacznym stopniu z tego, że po prostu jakby polskie przepisy prawa nie nadążają za rzeczywistością, która nas otacza. Tak jak gdzieś mniej więcej na początku lat 2000, koniec lat 90. to był taki faktycznie rozwój farm wiatrowych i przepisów żadnych nie było specjalnie, które te kwestie regulowały. Tak doczekaliśmy się.
Teraz jest podobnie z fotowoltaiką.
To teraz jest tak trochę podobnie z fotowoltaiką, trochę to idzie na żywioł. I widzimy, że dużo, dużo takich obszarów jest, gdzie faktycznie powydawane zostały decyzje o warunkach zabudowy dla farm fotowoltaicznych. Często jest to przypadkowe, są to miejsca bez jakiejś głębszej analizy. Czy jest to zasadne?
Tu damy jezioro, tak? Na tej zasadzie trochę.
Tak, no tutaj tak może też, tak mogłoby się to też w taki sposób mogłoby to zachodzić. Po prostu jest chętny inwestor, występuje, nie ma tam w danym obszarze planu miejscowego, chciałby, żeby taka farma została zlokalizowana, występuje o decyzję o warunkach zabudowy i dostaje. I faktycznie ta mapa, która była prezentowana na ostatniej sesji sejmiku, pokazuje to, jak ogromna część województwa jest pokryta takimi obszarami, dla których zostały wydane warunki pod farmy wiatrowe i farmy fotowoltaiczne. Więc to jest jakby widzimy mimo wszystko, że to jest jakieś zagrożenie i to jest jakieś wyzwanie z punktu widzenia ochrony krajobrazu.
A jak to pogodzić wszystko, skoro nie ma planu miejscowego, no więc skoro nie ma planu, to dozwolona jest, są przeróżne formy działalności. W samym audycie też piszecie o tym, no, że jego celem nie jest przeciwdziałanie rozwojowi inwestycyjnemu na przykład, czy rozwojowi danej gminy. Więc mamy ochronę krajobrazu, czyli jakieś tam walory powiedzmy estetyczne też związane z tym krajobrazem. Mamy czysty interes gminy, która chciałaby inwestycji, chciałaby podatków i tak dalej, i tak dalej. Mamy czysty interes inwestora, bo nie ma planu, więc taniej pewnie będzie pewne rzeczy zrobić.
Mhm.
No i mamy audyt, o tutaj jednak rekomendujemy, żeby zrobić to, to i tamto i tamto. Jak to wszystko pogodzić i też co może zrobić taki mieszkaniec na przykład, który by się sprzeciwiał chociażby jakiejś inwestycji albo miał jakieś wątpliwości. Czy on może wziąć taki dokument do ręki, pójść do władz swojej gminy, czy do rady na przykład gminy i powiedzieć: hola, hola, moi drodzy, tutaj w audycie napisano, to tak nie możecie.
Znaczy to jest tak, po pierwsze to dobrze pan powiedział o tym, że my tym audytem nie chcemy przeciwdziałać rozwojowi, bo to jest faktycznie bardzo ważny element. Audyt ma przede wszystkim zwracać nam uwagę na to, że gdzieś w każdej decyzji, która jest podejmowana, czy to indywidualnie, czy też publiczne jakieś inwestycje, one wszystkie wpływać będą na ten krajobraz, który pozostanie po nas.
I w związku z tym to, o co chodzi w tym audycie, to jest zwracanie uwagi na to, że trzeba w tym wszystkim cały czas mieć na uwadze taką harmonizację różnych inwestycji i zastanawiać się całościowo, kompleksowo, jak te inwestycje powinny być różne zlokalizowane, te tereny pod różne funkcje w planowaniu przestrzennym, żeby faktycznie efekt końcowy w postaci tego, jak potem odbieramy ten krajobraz, żeby można było powiedzieć, że tak, że to jest w sumie wszystko faktycznie w jakimś ładzie i tworzy tą harmonię i dobrze jest przebywać nam w tym danym obszarze. W audycie przecież nie chodzi tylko nam o to i my nie dotykamy tylko obszarów przyrodniczych. Audyt dotyka całej przestrzeni województwa, i zurbanizowanej, i niezurbanizowanej, więc ten krajobraz jest wieloraki.
No też chociażby na przykład, żeby słuchaczom zobrazować kwestię umiejscowienia reklam w przestrzeni danej publicznej, prawda?
Tak, dokładnie tak.
To też tam jest opisane.
Też są pewne rekomendacje w tym zakresie, ze względu na to, że jest tutaj na poziomie lokalnym tworzone są uchwały krajobrazowe, tak zwane reklamowe. Mamy takich uchwał w województwie 7 samorządów takie uchwały podjęło i ostatnio REDA, co jest też ważne, bo te reklamy często zakłócają ten nasz odbiór przestrzeni, więc w tym audycie są pewne rekomendacje w stosunku do tego typu dokumentów. Ale to, co pan powiedział, to pytanie, które pan wcześniej zadał, dotyczące tego mieszkańca, który może gdzieś się tym audytem posłużyć, jak najbardziej. I myślę, że to, co jest w ogóle takim naszym wyzwaniem, to jest to, żeby mieszkańcy w ogóle chcieli się włączyć w proces konsultacji dokumentów planistycznych na poziomie lokalnym. Bo często mieszkańcy niestety nie biorą, patrząc na to, jak ta partycypacja wygląda, że samorządy ogłaszają różnego rodzaju konsultacje i na te konsultacje mało kto przychodzi, a potem mieszkańcy są czymś zdziwieni, zaskoczeni, że coś się gdzieś zadziało.
Zaskoczeni, tak? Mhm.
I jeżeli faktycznie w toku konsultacji społecznych, tych różnych dokumentów lokalnych będzie kiedyś obowiązywał audyt krajobrazowy, to jak najbardziej mogą ten audyt wykorzystywać, żeby w ramach tej partycypacji społecznej, w tym procesie kształtowania lokalnej przestrzeni gdzieś też sugerować, że jeżeli to jest krajobraz priorytetowy, że jednak na poziomie regionalnym to zostało zauważone, zostały tam pewne wskazówki określone i może warto by było się nad nimi odpowiednio pochylić, tak żeby ta jakość przestrzeni, która w tym planie zostanie miejscowym odzwierciedlona, żeby ona faktycznie była taką, do której chcemy i żeby ten krajobraz, którym się szczycimy, żeby był takim krajobrazem, który nam naprawdę daje jakieś poczucie satysfakcji, że się mieszka w takim miejscu. Myśmy w trakcie prac nad audytem zrobili takie badania społeczne, 3,5 tysiąca mieszkańców województwa wzięło w nich udział i wyraźnie mieszkańcy dostrzegają szereg różnych mankamentów w tym, jak ta przestrzeń otaczająca ich ich, jak ona wygląda, jakie ma mankamenty.
A jakich tych mankamentów było najwięcej wskazywanych przez mieszkańców?
To, co jest ciekawe, no, jak jeździmy, no, te badania były prowadzone w każdej z gmin i w tych gminach takich podmiejskich, gdzie ten proces suburbanizacji jest bardzo, bardzo intensywny, no to tam zwracano uwagę między innymi na taką po prostu przypadkowość architektury, że nie ma w tym ładu składu, ład przestrzenny, że w ogóle tego w nich nie ma. Denerwują ich na przykład taka tak zwana łanowa zabudowa, czyli ciągi szeregowców, które jeden obok drugiego stoi, niczym się nie wyróżnia. Właściwie można się w tym krajobrazie pogubić.
Gdyby nie tabliczki z numerkami, tak, to
Betonoza. Tak, dokładnie, trochę to tak wygląda. Kwestia zieleni, że jej jest często mało, takiej zieleni faktycznie na obszarach zabudowanych. Kwestia różnego rodzaju rozwiązań takich, które pozwalałyby w tej przestrzeni mi się lepiej czuć, typu ławeczki, czyli takie, no i estetyka. Śmieci często się, to na to zwracali uwagę. Bardzo ciekawy jedna z wypowiedzi dotykała kwestii tego, jak krajobraz wygląda zimą, że ta niska emisja, czyli to, że spalany był gdzieś tam różne, czy to drewno, czy to gdzieś węgiel, różnego rodzaju paliwa, dokładnie, i nad domami unosił się dym, w związku z tym nad całą miejscowością była taka właściwie zawiesina, mgła, która ich jesienią czy też zimą im dokucza, bo też nie wpływa odpowiednio na tą ich wartość tej przestrzeni.
różnego rodzaju paliwa, tak. Mhm. Panie dyrektorze, kończąc już i ostatnie pytanie. Taki dokument będzie trzeba teraz, bo to jest po raz pierwszy, będzie go trzeba raz na 20 lat opracowywać, no i wprowadzać wszelkie zmiany, które zaistnieją. Mówi się o transformacji energetycznej, mówi się o zmianie charakteru regionu. Jak się krajobraz Pomorza przez te 20 lat zmienić może? Jakie są przewidywania? Tutaj minuta dosłownie na odpowiedź.
Tak, no na pewno się zmieni, no bo te wyzwania związane z transformacją energetyczną to jest przecież, to są farmy fotowoltaiczne, farmy wiatrowe na morzu i to nie jest tylko zagospodarowanie morza, ale to jest zagospodarowanie lądu, bo trzeba tą energię gdzieś w głąb wyprowadzić. To jest elektrownia jądrowa, która też się wiąże z potrzebą budowy rozbudowy krajowego systemu elektroenergetycznego. To są różnego rodzaju też inwestycje, które gdzieś będą towarzyszyły tym ważnym inwestycjom energetycznym. I te inwestycje, jeżeli faktycznie będziemy gdzieś w tym wszystkim też widzieli tą kwestię krajobrazu, da się sensownie przeprowadzić. One gdzieś będą zlokalizowane, wiadomo, ale jeżeli będziemy też w tym wszystkim widzieli, że one powinny być gdzieś w coś jakoś wkomponowane, jakoś w tej przestrzeni funkcjonować, to one mogą wpływać może nie tyle pozytywnie na krajobraz, ale specjalnie go w żaden sposób nie zniszczyć, nie dewastować i dalej nawet te tereny, w których te różne inwestycje będą, dalej będą mogły być atrakcyjne.
Nie zniszczyć.
Ważne jest to, żeby faktycznie na tym etapie, na którym jesteśmy, czyli tego planowania, żeby też te aspekty krajobrazowe były uwzględniane. Jeżeli to się uda, no to dużą część tego krajobrazu nam się uda na pewno zachować.
Miejmy nadzieję, że tak będzie i że ten audyt zostanie przyjęty i że będzie respektowany. Bardzo dziękuję za rozmowę i spotkanie.
Dziękuję również. Dziękuję.
Gość Radia Gdańsk.
Jakub Pietruszewski, dyrektor Pomorskiego Biura Planowania Regionalnego, z którym rozmawiał Kuba Kaługa.